Szwedzkie władze wszczęły postępowanie w sprawie możliwego sabotażu i przejęły statek podejrzany o uszkodzenie kabla telekomunikacyjnego na Morzu Bałtyckim, poinformowała w niedzielę prokuratura w Sztokholmie. Kabel przesyła dane między szwedzką wyspą Gotland a Łotwą. Według danych serwisu VesselFinder statek opuścił port w Rosji kilka dni temu. W czasie, gdy miało dojść do uszkodzenia, nawigował między wyspą Gotland a Łotwą. Litewskie Państwowe Centrum Radia i Telewizji poinformowało, że zarejestrowało zakłócenia w przesyłaniu danych przez kabel i stwierdziło jego uszkodzenie. Łotewska premier Evika Silna potwierdziła, że trwa dochodzenie, w które zaangażowana jest także marynarka wojenna.
Mēs um, esam arī konstatējuši, ka visdrīzāk ir ārējas ietekmes bojājums konstatēts, un tam ir jābūt gana būtiskam, uh, jo arī ir iesaistījušies jūras spēki un ir arī apsekojuši potenciālo notikumu vietu. Tāpat arī L V R T C pēc saviem datiem konstatē, ka šāds uh, ārējais bojājums un kaitējums ir gana iespējams.
To kolejny incydent na Bałtyku, w którym dochodzi do uszkodzenia infrastruktury telekomunikacyjnej lub energetycznej, co wzbudza obawy o rosyjski sabotaż. Na początku stycznia NATO powołało misję Straży Bałtyckiej mającej na celu zwiększenie nadzoru nad infrastrukturą.